Buja ludkowie, tu wasz Kichalik1. Co tutaj robię? Otóż w tej chwili jest to vlog taki informacyjny trochę, dlaczego nie było filmów, co będzie na kanale. Pierwsza podstawowa rzecz, dlaczego nie było filmów? Filmów nie było ze względu na to, że po prostu byłem chory. Jeszcze do tej pory trochę mam zawalony nos, więc głos mi na to nie pozwalał. Co dalej? Po prostu też jak trochę chory byłem, przeziębiony, to też troszeczkę mi się nie chciało, a za dobrą poradą znajomego, jak się nie chce, to lepiej nie nagrywać. Bo po prostu można coś schrzanić. Co dalej? Na kanale nadal będą się pojawiać odcinki z Kroniki Riddicka i Alien Shootera, gdyż no trzeba w końcu skończyć tą serię. Od jutra biorę się ostro do roboty. Co dalej? Nagrywam tego vloga, akurat jest w tej chwili 12:02, z tym, że to jest dzisiaj wtorek? Wtorek? Dobrze mówię, sprawdźmy. Tak, wtorek. Dobra, co dalej? Na pewno będzie się pojawiał też Silk Road Online, tak jak wcześniej nagrywałem, zacząłem. <clears throat> Dla fanów LoLa. Zacząłem grać w LoLa, League of Legends, dla tych, co nie wiedzą. Powiem <laughs> szczerze, że jestem w szoku, że gra może tak wciągnąć, bo wciąga, naprawdę wciąga. Od 2 dni zacząłem grać i się wciągnąłem. Więc możliwe, nic nie obiecuję, ale jest możliwe, że odcinki z LoLa zaczną się pojawiać. Ale najpierw skończę Kroniki Riddicka i Alien Shootera. No i zapoznam się bardziej z danymi LoLa. Jak się gra, co się robi, etc., etc. Co dalej? W sumie to chyba wszystko. No. Z tego co wiem, że to... Znaczy z tego co tak myślałem, to kurczę się zastanawiałem, czy nie nagrywać teraz jeszcze trochę odcinków z Battlefielda trzeciego, ale nie, na razie przystopuję z tymi seriami, bo kurczę, zacznę jedną, drugą, trzecią i w końcu będzie tak, że część zapauzuje, część znowu będzie odpalona i tak po prostu będzie to bajzel totalny na kanale. Nie. Robimy dwie serie, które teraz lecą, czyli Kroniki Riddicka, Ucieczka z Butcher Bay i Alien Shooter. <sighs> To chyba wszystko, no. Trzymajcie się, na razie.